Kolejny skin za darmo, no i gifty dla każdego całkowicie za darmo. Nie jest to żaden clickbait i faktycznie każdy może zdobyć za darmo gifciki i warto wejść ten materiał, bo nowa promocja jest już tak naprawdę w Fortnite i będzie dokładnie za dwa dni. Koniecznie być ten materiał, żebyś wiedział właśnie, jak możesz odebrać skina, no i jak możesz zdobyć właśnie darmowy prezencik w postaci graffiti. Czego to się tyczy? Ostatnio mówiłem wam na temat troszeczkę innego eventu, jeśli ktoś nie widział, link w opisie, ale tutaj mamy nowy evencik, który będzie dostępny już teraz i zaraz wam wszystko opowiem na ten temat, ale pamiętaj jeszcze, drogi widzu, żeby walnąć mi subika, łapeczkę w górę, bo odcinki są codziennie z Fortnite'a i lecimy po siedemdziesiąt k, a dodatkowo zachęcam cię gorąco, żebyś pisał kodzik SayKamstar, bo z każdym zakupem na mój kod wspierasz mnie w rozwoju tego kanału, za co ci serdecznie dziękuję. A teraz o co dokładnie chodzi? Jak wiecie, Fortnite często organizuje turnieje o skiny, no i również mamy teraz turniej o skina, ale zanim wyjdziesz z tego materiału, to jest nagroda gwarantowana, a sam skin jest po prostu w rekordowej ilości rozdawany. No i jak właśnie możecie to odebrać? Pierwsze co, jaki skin jest dawany i jaki jest to turniej. Jest to turniej we współpracy z Marvelem i jest to turniej Thanosa, Thanos Cup, i do zdobycia jest skin Thanosa wraz z plecakiem w postaci rękawic nieskończoności. I ten skin wygrywa, uwaga, uwaga, aż prawie siedem tysięcy osób. Jest to rekordowa ilość i zaraz ci powiem, jak tego skina możesz łatwo wygrać, no ale jest jeszcze również nagroda gwarantowana. A jaka jest nagroda gwarantowana i jak ją możesz odebrać? Generalnie wszystko odbywa się w postaci turnieju, który jest turniejem duo. Turniej odbędzie się już dwudziestego pierwszego czerwca, czyli tak naprawdę za dwa dni, w godzinach dziewiętnasta dwudziesta druga. Oczywiście ja będę pewnie streamował ten turniej, także serdecznie zapraszam na mojego YouTube'a, bo tu będzie streamek na odnośnie samego turnieju i zdobycia nagrody. Mamy tutaj dwie nagrody. Pierwsza to oczywiście skin, no i skin jest dostępny dla top trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć drużyn duo, czyli po prostu tyle drużyn dostanie właśnie tego skina wraz z tutaj rękawicą nieskończoności w postaci plecaka. Ale również jest nagroda gwarantowana dla każdej drużyny, która zdobędzie osiem punktów, dostajecie graffiti. Dlaczego warto dobierać graffiti? Myślę, że nie będę wam tłumaczył za dużo. Jak zawsze powiem wam właśnie o tym, że w tym momencie graffiti nie jest zbyt używane, ale prawdopodobnie za parę sezonów się to zmieni, bo na pewno Epic Games coś wymyśli. Także warto sobie odebrać to graffiti, no po prostu jest to mega proste. Ile ci zajmie? Szczerze, wystarczy, że przeawczysz dziesięć minut w grze i będziesz miał graffiti. Zaraz ci powiem oczywiście, jak możesz to zrobić. No i tutaj, kiedy właśnie będą te nagrody rozdawane, jak to wszystko trzeba zrobić. Jeśli ktoś nie czai, to po prostu wystarczy, że zagrasz ten turniej właśnie dwudziestego pierwszego czerwca między dziewiętnastą a dwudziestą drugą i zdobędziesz osiem punktów. Wtedy dostajesz graffiti, a jeśli wbijesz odpowiednią ilość punktów, że będziesz top trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć, to dostajesz całego skina. Skin również pojawi się w sklepie, pojawi się on dwudziestego siódmego czerwca, także troszkę nie trzeba na niego poczekać i około tydzień będzie unikatowy. No i teraz dlaczego warto wziąć udział i generalnie jak tego skina łatwo wygrać. Tutaj jest taki motyw, że zawsze jak są te turnieje właśnie robione przez Epic Games, to po prostu są one mega takie pod kampienie i w tym momencie również turniej jest bardzo pod kampienie stworzony, czyli wystarczy, że będziesz kampił. No a teraz jak mogę wam to potwierdzić, sprawdziłem cały regulamin tego konkursu, tego właśnie turnieju, no i wychodzi na to, że jeśli wygrasz grę, to masz czterdzieści dwa punkty, a jedna likwidacja jest równa jednej punkt, jednej, jakby jednemu punktowi. Czyli co to znaczy, jeśli zrobisz wina, to tak jakbyś zrobił czterdzieści dwa kile. No i dlaczego teraz warto o tym pamiętać? Dlatego, że jeśli będziesz odpowiednio dużo kampił, to prawdopodobnie tego skina wygrasz. Jak wiecie, ja na przykład nigdy nie kampię w tych turniejach, gram normalnie, no i najczęściej jestem gdzieś tam przy granicy, że albo mam tego skina, albo nie, ale często widzowie piszą mi, że zdobywają tego skina kampiąc. trzy godziny chodzenia po krzaku, no i większość właśnie widzów zdobywa sobie, a oczywiście tych, których mega przytryharduje, zdobywa sobie skinka. I faktycznie mogę to potwierdzić, że nie bejtują mnie widzowie ani nic, bo często po takich gierkach robię gry z widzami i faktycznie często was widzę w nowych skinach. Dodatkowo teraz dużo osób powie Kamstar, ale ja nie mam duo, nie mam z kim zagrać. No i bez obaw, ja mam swój serwer Discord, także jeśli chcesz, zapraszam cię serdecznie, li-, jest link w opisie i mamy tam specjalny kanał do szukania ludzi do gry. Bardzo dużo osób znalazło już u mnie na Discordzie duo, bądź trio, bądź do grania składów osoby, jakiś kumpli, także po prostu wpadnij tam i na pewno znajdziesz kogoś do turnieju i nie ma się co martwić. Jeśli nie czujesz się na siłach, żeby odebrać tego skina właśnie z turnieju, żeby go po prostu wygrać, żeby być w tych top trzy tysiące, to po prostu proponuję Ci e, zagrać te-, ten turniej pod samo graffiti. No i teraz jak wygląda placement, jak się zdobywa te punkty. Jeśli chcesz zdobyć osiem punktów, to wystarczy, że przeżyjesz do około tam top właśnie dwadzieścia, coś w tym stylu. O, generalnie jest to zrobione tak, że co miejsce praktycznie, co parę miejsc dostajesz punkcik, no i tych punktów jest naprawdę dużo. Za całą grę jest właśnie czterdzieści dwa punkty plus kile, a ty musisz tylko osiem punktów zdobyć. Ile jest gier? Gier jest dziesięć i macie na to trzy godziny. I teraz dlaczego jest takie proste i dlaczego jest nagroda gwarantowana? Dlatego, że gwarantuję ci, że jeśli wejdziesz do gry i na przykład zagrasz jedną czy dwie giereczki i wyskoczysz z busa na sam koniec i będziesz szybował w powietrzu, to prawdopodobnie zdobędziesz w ciągu dwóch, trzech gier taką ilość punktów, że dostaniesz to graffiti. Generalnie wystarczy zostawić swoją postać na awku, a jak będziesz miał szczęście, to prawdopodobnie już po pierwszej grze na awku dostaniesz po prostu to graffiti. Tak jak mówię, ta ilość punktów jest po prostu symboliczna i chodzi tylko o to, żebyście wzięli w nim udział. Także jest to mega, mega proste i szczerze polecam wam wziąć udział, do tego, że raz takie turnieje to dobra zabawa, szczególnie, że ten sezon naprawdę dobrze się zapowiada, bo w ostatnich turniejach właśnie wbiłem na przykład top trzy tysiące, także naprawdę fajnie to się gra. No i teraz mamy turniej, gdzie możemy zdobyć za darmo właśnie tego skinka. Odnośnie samego skina, jest tutaj zaznaczone, że jest to właśnie współpraca z Marvelem, także prawdopodobnie czekają nas jeszcze kolejne jakieś eventy, jakieś kolejne właśnie może współprace z Marvelem bardziej właśnie w grze, może w postaci skinów.
No i ten skin Thanosa jest o tyle ciekawy, że Epic Games samo przyznaje rację, że jest on wprowadzony dopiero po trzech latach rozgrywki. Jak wiecie, jak ktoś grał kiedyś w O G Fortnite'a, to był taki Thanos i był właśnie taki tryb właśnie z tym Thanosem, gdzie można było nim grać. Można się było w niego zamienić, ale skin nigdy niestety nie trafił do gry. No i teraz to się zmienia, bo Epic Games oficjalnie zapowiedziało nam tego cupa. I też Epic Games zaznacza, że ten skin faktycznie wchodzi dopiero po trzech latach, no i z tego jakby z tej okazji robi nam po prostu ten evencik z tym konkursem. Naprawdę fajna sprawa, ja na pewno będę grał, bo powiem wam szczerze, że warto takie turnieje grać, bo też jeśli Epic Games widzi nasze zainteresowanie, to rozdaje coś za darmo. A pamiętajmy, że też w tych turniejach często były właśnie nawet fajniejsze rzeczy do zgarnięcia gwarantowane niż na przykład same właśnie jakieś graffiti. W tym momencie jest to graffiti, ale nie wiadomo, czy za jakiś czas nie pojawi się turniej z jakimiś emotkami czy z jakimiś innymi rzeczami. Jak wiecie, ja wszystkie takie rzeczy odbieram i wam też polecam, bo jest to raz, że bardzo proste, a dwa, że po prostu warto. No i teraz jeszcze co musicie zrobić, żeby zagrać ten turniej, jakie są wymagania. No i turniej generalnie jest open, czyli nie musicie mieć żadnych wymagań. Jedynie są tu standardowe turniejowe, turniejowe wymagania, czyli tak jakby zabezpieczenie się przed cheaterami, czyli twoje konto musi być na minimum trzydziestym poziomie i to musi być ogólny poziom konta, nie musi to być twój, na, jakby ten, jakby w tym sezonie poziom, tylko twój ogólny level konta. Jak to sprawdzić? Wchodzisz po prostu do lobby i wchodzisz w profil i tam masz swój poziom konta, który wbiłeś przez całą grę. W skrócie, jeśli grasz dłużej niż dwa trzy dni, na pewno to masz. No i druga sprawa, we-, weryfikacja dwuetapowa. Z tym dużo osób ma problem, ale już oczywiście tłumaczę, o co chodzi. dwa E L, czyli właśnie dw-, weryfikacja dwuetapowa, jest to coś takiego, że wchodzisz na stronę Epic Games i włączasz po prostu podwójne potwierdzenie. Jeśli zalogujesz się z nowego urządzenia, bądź ktoś będzie chciał ci ukraść konto, to po prostu ty dostaniesz na przykład na swojego maila, czy na swój telefon, w zależności co wybierzesz, kod zabezpieczający. Taki kod musisz po prostu wpisać przy logowaniu i zabezpieczać to przed kradzieżą twojego konta. Szczerze, warto to mieć włączone, ja praktycznie zawsze mam to włączone w wszystkich grach, bo masz po prostu pewność, że twoje konto jest bezpieczniejsze, no i bez tego też nie możesz brać udziału w konkursach i właściwie w turniejach. Jeśli chcesz to włączyć, to wbij po prostu na stronę Epic Games i włącz weryfikację dwuetapową, dwuskładnikową, tak to się dokładnie nazywa. I to jest wszystko. Gorąco Was zachęcam do wzięcia udziału, gorąco Was zachęcam do zostawienia subika, łapeczki i wpisania mojego kodu twórcy SayKamstar w sklepie, bardzo byłbym wdzięczny. No jeśli ktoś nie ma z kim grać, to możecie tutaj w komentarzach albo na naszym Discordzie szukać ludzi. Ja oczywiście będę grał i Was również do tego zachęcam, bo tak jak mówię, baza tego ski-, baza tych skinów jest naprawdę duża, bo jest to prawie siedem tysięcy dla naszych tutaj, e, regionów. No i plus jeszcze oczywiście dodam, że jeśli nie uda Ci się na przykład wydać, wygrać skina w naszym regionie, to bez problemu może grać na Ameryce na przykład, na której często łatwiej jest zdobyć właśnie skinki. Nie ma ten turniej region locka, czyli po prostu możesz grać na tylu regionach, na ile chcesz. Dobra, nie przedłużam, dzięki, życzę miłego weekendu, to było na tyle, trzymajcie się, yo!